Wakacje rozpoczynają się przepiękną, słoneczną pogodą. Robi się też z każdą godziną coraz cieplej. Dzisiaj na termometrach maksymalnie prognozujemy już do dwudziestu siedmiu stopni w Polsce zachodniej, a w kolejnych dniach wróci do nas upał. Przy czym początek tygodnia będzie naprawdę z taką piękną, słoneczną i przede wszystkim spokojną pogodą, a burze wrócą do nas w okolicach środy. Zaczynamy jednak informacje pogodowe stanem jakości powietrza. Ta jakość jest na ogół dobra, miejscami na północy kraju nawet jakość na poziomie bardzo dobrym. Nieco gorsza jakość właśnie w tych regionach południowych, dlatego że dzisiaj na pogodę ma wpływ, co prawda słaby, ale jednak wyż. Dzięki temu no, mamy więcej słońca, ale niestety zanieczyszczenia są dociskane do ziemi, stąd trochę gorsza jakość powietrza właśnie w regionach południowych i w centrum. Ale pogoda jak najbardziej zachęca do tego, żeby wyjść z domu, dlatego że dzisiaj do końca dnia niemal w całym kraju utrzyma się taka piękna, słoneczna i ciepła aura z temperaturą od dwudziestu trzech stopni w Gdańsku do dwudziestu siedmiu stopni we Wrocławiu. Będą zdarzały się też przelotne opady deszczu, a nawet jeszcze dzisiaj burze zagrzmieć może miejscami, zwłaszcza w górach, ale też wzdłuż naszej wschodniej granicy oraz gdzieniegdzie w rejonie Zatoki Gdańskiej. Wiatr dzisiaj słaby i umiarkowany z północnego zachodu, jedynie w czasie burz silniejsze porywy do mniej więcej sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Jutro zapowiada się przepięknie, dlatego że będzie jeszcze więcej słońca. Na północnym zachodzie od Szczecina po Poznań wręcz bezchmurne niebo. Na pozostałym obszarze zachmurzenie małe, co najwyżej umiarkowane, a nieco więcej chmur jedynie na krańcach północno- i południowo-wschodnich i tam możliwy deszcz, ale możliwa też burza. Przy czym te zjawiska już zdecydowanie słabsze niż te, które pojawiały się w ubiegłym tygodniu. Do widzenia.